Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie kolejne nasze spotkanie z Nieboską Komedią. Jestem dzisiaj w raczej dobrej formie. Zdrzemnąłem się, spałem około 40 paru minut. O tym poinformował mnie mój sprytny zegarek, który jest w stanie mierzyć czas drzemki. Polecam każdemu, jeżeli możecie, wyspać się to podstawa. Chociaż wiem, że maturzyści ze snem to pewnie będą musieli się rozstać na kilka ładnych najbliższych tygodni. No dobrze, dziękuję Wam serdecznie za ostatnie komentarze. Dziękuję Wam serdecznie za wyrazy wsparcia, dziękuję Wam za pytania, dziękuję Wam za dowody tego, że to, co robię, jest w jakiś sposób dla Was, może nie jakoś ważne, ale w każdym razie pomocne. No dobra, dosyć już tych podziękowań. Jeżeli chcecie wyrazić swoją wdzięczność jeszcze w jakiś taki bardzo dosłowny sposób, to można postawić mi wirtualną kawę, wchodząc na stronę, do której znajdziecie link poniżej tego materiału. Ok, dobra, zaczynamy. Nie-Boska komedia. Ostatnio byliśmy na chrzcinach w domu hrabiego Henryka, ale te chrzciny no, miały chyba dosyć dziwną formę, dosyć dziwny przebieg, ponieważ tuż przed obrzędem chrzcin do domu hrabiego Henryka dostaje się widmo dziewicy. My wiemy, że jest to demon, że jest to siła nieczysta, że jest to upostaciowiona poezja, która porywa hrabiego Henryka ze sobą i zostawia hrabia Henryk swoją żonę i dziecko w domu. Czyli spełniły się marzenia hrabiego Henryka. Papa, mały domku, papa, żono i synku, ja idę w świat z poezją szukać swojego spełnienia. I hrabia Henryk nie widzi, jest zahipnotyzowany przez tę poezję. Hrabia Henryk nie widzi tego, że tak naprawdę prowadzi go do zguby demon, siła mroczna, nieczysta, zrodzona w piekle. A żona na widok tego maszkarona, który się objawił w jej domu, mdleje. Oczywiście ona ma dostęp do wiedzy o prawdziwej naturze tej istoty. No i przenosimy się teraz do pokoju obok, albo w każdym razie do pokoju, który znajduje się w tym samym domu. Mamy w didaskaliach informację, że jest chrzest, goście, ojciec Benjamin, czyli kapłan, który będzie udzielał chrztu. Jest ojciec chrzestny, matka chrzestna, mamka z dzieckiem, na sofie obok siedzi żona, w głębi służący. No, czyli żona się już odnalazła, doszła do siebie, przynajmniej fizycznie, ale chyba siedzi pogrążona w jakimś takim dziwnym stuporze, czyli w takim odrętwieniu i nie ma z nią kontaktu zbyt silnego. No dobra, pierwszy gość mówi po cichu. Dziwna rzecz. Gdzie hrabia się podział?
Drugi. Zabałamucił się gdzieś lub pisze. No to <laughs> czujemy, że hrabia Henryk jest znany z tego, że jest w stanie zniknąć na godzinę, 2, 3 godziny, być może nawet na kilka dni, ponieważ zabałamucił się gdzieś, czyli zapodział się gdzieś, gdzieś go nogi poniosły, albo pisze, czyli pogrąża się w aktywności twórczej. No to ma chyba już wyrobioną opinię wśród okolicznej szlachty na swój własny temat. Pierwszy gość na to. A pani blada, niewyspana, słowa do nikogo nie przemówiła. Trzeci gość. Chrzest dzisiejszy przypomina mi bale, na które zaprosiwszy gospodarz zgra się wilią w karty, a potem gości przyjmuje z grzecznością rozpaczy. No to trzeba troszeczkę wytłumaczyć. Te chrzciny przypominają trzeciemu gościowi sytuację, gdy zbankrutowany dzień wcześniej gospodarz przyjęcia jednak przyjęcie urządza, żeby zadośćuczynić pewnej grzeczności, ale jest pogrążony w rozpaczy i w cichej desperacji. Czyli w tym domu nie ma żadnej radości, która by wynikała z faktu, że za chwileczkę będziemy mieli chrzciny. A czwarty gość, ten jest największy wywijas. Czwarty gość mówi tak. Opuściłem śliczną księżniczkę, przyszedłem, sądziłem, że będzie sute śniadanie, a zamiast tego, jako pismo mówi, płacz i zgrzytanie zębów. <laughs> Czyli, krótko mówiąc, mogłem się <laughs> dzisiaj rano bawić z jakąś piękną dziewczyną, z piękną arystokratką, być może faktycznie księżniczką, ale przyszedłem tutaj, ponieważ myślałem, że się najem. Czyli u tej księżniczki by się nie najadł. Wyobraźmy go sobie jako jakiegoś takiego nieco otyłego dżentelmena, dla którego jedzenie jest sensem życia. No i patrzy tutaj, co to za stypa sobie mówi. Tak, czasami tak mówią młodzi ludzie, gdy trafiają na imprezę, na której nic się nie dzieje. Co to za stypa? No i ojciec Beniamin rozpoczyna obrzęd chrzcin. O Jerzy Stanisławie, przyjmujesz olej święty? No i zamiast oczywiście dziecka, bo dziecko jeszcze tego w ogóle nie rozumie, zamiast dziecka ojciec i matka chrzestna odpowiadają przyjmuję, czyli przyjmuję chrzest. Jeden z gości patrzy, matka się podnosi, czyli Maria. Patrzcie, wstała i stąpa, jak gdyby we śnie. Roztoczyła ręce przed się, czyli przed siebie i chwiejąc się idzie ku synowi. Trzeci gość. Mówcie, co mówicie? Podajmy jej ramię, bo zemdleje. Czyli rozpoczynają się chrzciny, Maria wstaje z kanapy, na której siedziała, albo z krzesła i zbliża się takim krokiem lunatyczki, zbliża się w kierunku swojego dziecka, które za chwilę zostanie ochrzczone. Ojciec Beniamin: Jerzy Stanisławie, wyrzekasz się szatana i pychy jego? Ojciec i matka chrzestna: wyrzekam się. Jeden z gości: cii, słuchajcie. No i żona teraz mówi, kładąc dłonie na głowie dziecięcia. Gdzie ojciec twój, Orcio?
O, ojciec Beniamin na to, proszę nie przerywać, no bo matka ingeruje tutaj w proces udzielania sakramentu chrzcin, więc no tego nie wolno robić, tak? Ojciec Beniamin upomina, nie przerywaj. Matka na to, błogosławię cię, orciu, błogosławię, dziecię moje, bądź poetą, aby cię ojciec kochał, nie odrzucił kiedyś. O, to jest bardzo, bardzo, bardzo smutna kwestia. Mamy tutaj coś, co się chyba mocno kojarzy nam z baśnią. Z baśnią chyba braci Grimm, chociaż niekoniecznie mogę tutaj mówić prawdę. Z baśnią o tym, jak to małemu dziecku, które ma być ochrzczone, zostają wręczane różnego rodzaju dary, aż w końcu przychodzi zła jakaś czarownica i zapowiada, że to dziecko, ta dziewczynka zaśnie na 100 lat, jak nie więcej, bo ukuje się wrzecionem. No i tutaj mamy bardzo podobną atmosferę. Mamy mrok, mamy czerń, mamy i też chyba taką bardzo nieprzyjemną psychologiczną sytuację, ponieważ czujemy, że żona Maria straciła zmysły. Jej się wydaje, że jeżeli ją porzucił mąż, ponieważ ona nie była poetką, a więc mąż będzie popełniał ten sam błąd, ten sam grzech w momencie, kiedy ich syn nie będzie poetą. Ale my wiemy, tak? My wiemy, że bycie poetą w nieboskiej komedii to jest przekleństwo. I zresztą o tym będzie za chwileczkę mowa. Żona mówi tak: przeklinam cię, jeśli nie będziesz poetą, mdleje i służący ją wynoszą. Przeklinam cię, jeśli nie będziesz poetą. Już wcześniej w rozdziale pierwszym, w akcie pierwszym mieliśmy do czynienia z przekleństwem. Hrabia Henryk rzucił przekleństwo na samego siebie, mówiąc, że niech będę przeklęty, jeżeli kiedykolwiek zdradzę swoją żonę. No tak mniej więcej to brzmiało, możecie sobie sprawdzić, cofając się w nieboskiej komedii o kilkadziesiąt kwestii wcześniej. Natomiast żona rzuca w tym momencie przekleństwo na samego syna. I zobaczcie, że to przekleństwo ma ostrza z obu stron. Jeżeli nie będzie poetą, będzie przeklęty. A jeżeli będzie poetą, to będzie przeklęty w związku z tym, że bycie poetą w tym świecie przekleństwem jest. A więc żona unieszczęśliwiła swoje dziecko już na starcie drogi życiowej tego dzieciaka. I żona zakłada, że jeżeli dziecko poetą będzie, to wtedy tatuś będzie to dziecko kochał. No to jest wybitnie patologiczne i to jest takie no, bardzo bolesne, bo możemy sobie wyobrazić jakiś dom, w którym ojciec albo matka robią coś bardzo, bardzo złego z całą rodziną. No i ktoś dziecku mówi, bądź miły, to wtedy tatuś będzie cię kochał. Bądź dobrym uczniem, to wtedy mama cię będzie kochała. No to jest straszne. Ojciec chrzestny kończy obrzęd chrztu i mówi: Jerzy Stanisławie, dopiero coś został chrześcijaninem, wszedł do towarzystwa ludzkiego, a później zostaniesz obywatelem, a za staraniem rodziców i łaską Bożą znakomitym urzędnikiem. Pamiętaj, że ojczyznę kochać trzeba i że nawet za ojczyznę zginąć jest pięknie. To nawiązanie do tej starożytnej maksymy kojarzącej się z poezją tyrtejską i z Tyrtajosem. A goście tymczasem uciekają, tak? Goście wychodzą, mówiąc, coś nadzwyczajnego zaszło w tym domu. Wychodźmy, wychodźmy. Tak, dziecko płacze. Orcio w ogóle jest dziwnym dzieckiem. Kiedyś w jakimś z podręczników pojawiał się taki temat, dziwne, romantyczne dziecko i faktycznie Orcio jest dziwnym, romantycznym dzieckiem. My będziemy sobie czytali, omawiali taką scenę, w której Orcio będzie rozmawiał z ojcem, stojąc, obaj będą stali nad grobem matki. Ale ja tylko przeczytam jedną z kwestii, które charakteryzują Orcia. Małe dziecko jest badane przez różne osoby. I Krasiński tutaj pokazuje, że to dziecko ma iście diaboliczne, jeżeli nie po prostu nadzwyczajne i nadnaturalne cechy. Lekarz wziął cię za puls, liczył bicia i ogłosił, że masz nerwy. To znaczy, że masz jakąś bardzo niestabilną konstrukcję psychiczną. Ojciec chrzestny ciast ci przyniósł, poklepał po ramieniu i wróżył, że będziesz obywatelem wśród wielkiego narodu. No, być może to się zgadza, dlatego że nie, przepraszam, to się nie zgadza, to raczej chodziło o hrabiego Henryka, a ojciec chrzestny nazmyślał, tak, kompletnie nazmyślał. Orcio nie dożyje żadnej wielkości, tutaj spoileruję nieco. Profesor, czyli jakiś naukowiec, przystąpił i macał głowę twoją i wyrzekł, że masz zdolności do nauk ścisłych. No, <laughs> macanie głowy to jest, proszę państwa, nawiązanie do XIX-wiecznej pseudonauki, która głosiła, że kształt ludzkiej czaszki wiąże się z różnymi zdolnościami i cechami charakteru oraz możliwościami intelektualnymi człowieka. Czyli jeżeli człowiek ma taką czaszkę, to jest dobry z chemii i z fizyki. Jeżeli ma ciut inaczej ukształtowaną, to jest po prostu debilem. Jeżeli ma tak ukształtowaną, to jest na przykład kimś, kto będzie przywódcą, ponieważ ma charyzmę i Jakąś ambicję w sobie zakorzenioną. No i to oczywiście pseudonauka. Ta pseudonauka nazywała się frenologia. No i profesor przystąpił, macał głowę Orcia i powiedział, że masz zdolność do nauk ścisłych. Oczywiście profesor też tutaj trafił kulą w płot, ponieważ Orcio, będziemy o tym wiedzieli za chwileczkę, Orcio zostanie poetą, więc gdzie tam nauka ścisła, tu poeta, tak? Ubogi, któremuś dał grosz, przechodząc do czapki, obiecał ci piękną żonę na ziemi i koronę w niebie. Kolejna ściema, no nie będzie tak, Orcio tego nie dożyje, tak? Orcio nie będzie miał żadnej pięknej żony i korony. Kto wie, może koronę w niebie będzie miał. Wojskowy przyskoczył, porwał i podrzucił i krzyknął, będziesz pułkownikiem. Też nietrafiona przepowiednia. Cyganka. Osoba, która wróży w tym przypadku, długo czytała dłoń twoją prawą i lewą, nic wyczytać nie mogła, jęcząc odeszła, dukata wziąć nie chciała. Czyli cyganka przeraziła się najwidoczniej tego, co zobaczyła, patrząc na linie, które znajdują się wewnątrz dłoni Orcia. Zresztą każdy z nas ma takie linie. Dalej, magnetyzer. Magnetyzer to w tym przypadku człowiek posiadający, czytam przypis, człowiek posiadający umiejętność wprawiania ludzi w stan hipnozy. Tak? Magnetyzer palcami wionął ci w oczy, długimi palcami twarz ci okrążył i przeląkł się, bo czuł, że sam zasypia. <laughs> No to jest akurat zabawne. No przecież tak, to jakbyśmy chcieli kogoś zahipnotyzować i ta jego moc hipnotyzerska odbiła się od tej osoby i w nas uderzyła. No Orcio jest niezwykły. No tutaj czujemy, że to jest przedziwne dziecko. Ksiądz gotował cię do pierwszej spowiedzi i chciał ukląc przed tobą, jak przed obrazkiem. Czyli ksiądz, patrząc na Orcia, który przygotowuje się do pierwszej spowiedzi, czyli ma lat mniej więcej 10, uklęknął przed Orciem jak przed obrazkiem. Dlatego, no właśnie, dlaczego? Dlaczego ksiądz klęka przed dzieckiem? Też widocznie musi być na tyle potężna, jakaś dziwna, hipnotyczna, magnetyczna, obezwładniająca siła tego dzieciaka, z której on sobie oczywiście sprawy nie zdaje, ale jest ona w nim zakorzeniona. Być może jest to ta siła poezji, a być może jest to tlące się w Orciu szaleństwo. A malarz nadszedł, kiedyś się gniewał i tupał nóżkami, nakreślił z ciebie szatanka i posadził cię na obrazie dnia sądnego między wyklętymi duchami. No zobaczcie, ile różnych wersji żywota Orciowi się wróży i ile różnych dziwnych okoliczności towarzyszy spotkaniom tego dzieciaka ze światem dorosłych. Dorośli go kompletnie nie rozumieją, dorośli mylnie interpretują jego możliwości, jego przyszłe losy. Być może Być może jest to wynikiem typowo dorosłego, złego rozpoznania rzeczywistości. W romantyzmie to przecież zwykli ludzie, dorośli nie są w stanie rozpoznać tego, co przynosi ze sobą świat. To potrafią to przede wszystkim dzieci. A w przypadku Orcia, Orcio jest jeszcze szczególnie nacechowany, ponieważ jest osobą, która jest przeklęta przez swoją własną matkę. Nie wiem jak wam, ale mi się ten Orcio zawsze kojarzy z takim klasycznym horrorem pod tytułem Omen, czyli o takim antychryście, małym dzieciaku, który przychodzi na świat po to, żeby dokonać w tym świecie zniszczeń i spustoszeń. Dobrze, to mamy w tym przypadku rozpracowanego Orcia. Orcio jest dziwnym, romantycznym dzieckiem, jest niepokojący. Nie chcielibyśmy mieć takiego dzieciaka w domu, ani brata, ani <laughs> swojego dziecka. I wiemy, że matka sama rzuciła na niego klątwę, ponieważ wydaje jej się, że tylko poeta może być pokochany przez jej męża. Okej, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.